Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj idziemy do świątyni, która jest naprzeciwko wujka.
Tutaj jest krematorium, w którym e, jak jest pogrzeb, to są palone z, e, zwłoki i leci tam z góry tej wieży dym. To są grobowce rodzinne do chowania zmarłych. Tutaj jest szkoła na terenie świątyni. Jesteśmy do takiego dusznego pomieszczenia, w którym jest wielki posąg leżącego Buddy. Podobny posąg jest w Bangkoku, tylko znacznie większy. Też leżącego Buddy. Mogliście to zobaczyć na którymś z naszych starych filmików. Tam przed chwilą w środku byliśmy. Właśnie chyba jakiś posąg albo budynek. Budda na różnych zwierzętach jest. Na środku jest taki duży na wężu. Na kogucie, na małpie, kozie, koniu.
Wujek myje psy.
Idziemy kupić kokosy razem z misią. Gdzie mi leżą zęby.
Zrobił nam taką pizzę, zaraz będziemy jeść. To szaszłyki. Dojechaliśmy na miejsce, będziemy tutaj jeść e, chińską kolację. E, to jest tutaj też stanowi e, taka mała knajpa i właśnie tu będziemy jeść. Takie pierogi z mięsem. I tutaj jeszcze jest takie mięso z kolendrą. Czy pierogi z warzywami.
好吧，给你。
Stefan?
我
Masz.
No pewno nie. No to ta ten, bo widok
No. Leila. Leila, tam, masz.
Leila!
Jeszcze jedzonko na wynos. Wracamy już do domu. Pokażę wam, to tutaj się zmywa naczynia, tak? Przed knajpą, która w sumie tak nie wygląda. To jest restauracja, trzeba stanąć na tym kamieniu, żeby się nie zamoczyć. Stefan tutaj jedzie z nami. Tym razem nie ma drzwiczek, więc musimy trzymać, żeby nie wyskoczył. Ale teraz ładnie, grzecznie siedzi. Próbowali złożyć wędki, ale byłoby bardzo ciężkie i poprosili panów tutaj z sąsiadów, żeby złożyli.
យកដៃតូចមួយស្តុក
មូមូខ្លាំងហ្មងទៅមូអាមូខ្លាំងទៅអត់របូតទេទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតទៀតមូលឿនណានៅសមមកកណោហើយ
តាំងអរេយកតាំងអត់មានយកធូណា
ហើយតចាប់ទាញពីក្រៅទៀតភ័យមែន
Właśnie wychodzimy na łowienie ryb. Tutaj mamy wędki, które wcześniej widzieliście składane.
A ty już... Aha, przepraszam.
Pieski też jadą. Będziemy jechać dwoma skuterami i tuk-tukiem.
Jedziemy na ryby.
Krewetki.
Nie. Mątwa.
A, mam.
A no to.
Wędka fajnie.
Tak.
Ciekawe, ile będziemy musieli czekać, aż coś złapie. A tam szykuje się druga wędka.
Coś czuję, albo to wiatr.
Tak? Nie, no chyba trochę za szybko. Przenieśliśmy się w inne miejsce, bo tam były kamienie w wodzie i nie dało się nic złowić. Teraz jesteśmy tutaj na piasku. Zobaczymy, czy nam czy coś się uda. Myśmy dzisiaj zjedli tą rybkę na grillu wtedy.
Wierzę.
Coś bierze?
No tak mi się wydaje.
Ale to mocno chyba to tak brało wtedy.
No ale tak jak...
Zaraz tata przyjdzie.
Może zjadło przynętę.
Myślisz, że jest taka sprytna rybki? Kraba zjadł przynętę, ale właśnie jak go wyciągnęliśmy, to zaraz spadł tutaj na ziemię i uciekł tam do morza razem z falą. Więc czekamy dalej.
Misia złowiła krabika. Ucieka! Nie! To krabik idzie z powrotem do wody. Oj! Jest ryba, jest! Agatka złowiła. Ej.
Stefan, Stefan, zostaw!
Stefan, zostaw! Gdzie jest?
Popłynęła do wody.
A, złowiona.
Huh? No fish, just big fish. Oh, we finish. We was there.
Jest.
What there?
Jest krabik. Jest krabik, tu musimy chować, bo <laughs> Stefan zaraz zje.
Tak, to, jak to trzymam?